Dobra, siema, z tej strony COUNTER i to jest mój piąty filmik na YouTubie. Dzisiaj wam tylko pokażę sklep. Jak widzicie, to jest sklep, jestem już w zakładce sklep, dalej 0 fałdolców. Dzisiaj sobie kupię tutaj, może? Da. Jak widzicie, to co było wczoraj, psioniczka. No jak mówiłem, średnia taka, no z tymi okularami. Tak to wygląda, jakby była jakaś zła lub coś w tym stylu. No, moim zdaniem tak 5 na 10, dobra. I Aksjomat. Aksjomat, jak mówiłem, też brzydszy, taki brzydki. 4 na 10. Następny. Sankutum. Sankutum. No taki średni, taki, nie, no dobra, nawet fajny. No, tak gdzieś tak 7 na 10. I wschodzący księżyc. Taki nawet fajny w kilo, tylko cena mi się nie podoba, ja bym go dał za 1000 fałdolców. I dobra, Rex. 9 na 10 lub 10 na 10, bardzo fajny według mnie skin, tylko cena, ale fajna. Komando Triceratops. Triceratops, bardzo fajny skin, 9 na 10, polecam. I gryzik, ja go zawsze nazywam gryzak. Jest bardzo fajny. I pterodaktyl. Nawet fajna, bardzo moim zdaniem bardzo fajna, 9 na 10. Dyspozytorka. Fajna, tylko nie wiem, do czego jest to coś na pewno. Dobra, tutaj jak widzicie edycja stylu, fajna jest. Dobra, następna. Nowe malowanie. Nity. Nity, no nawet dla tych osób, które nie mają za bardzo fałdolców, ale mają 300 fałdolców, polecam. Następna. Dolina Śmierci. Nawet fajny. Cena 1200 fałdolców dla mnie. 9 na 10. Kibicowanie. Moim zdaniem jeden z fajniejszych. 9 też na 10. To jest taki po prostu fajny. Na początek jest taka bekowa muzyka.
To jest po prostu takie fajne. Naprawdę, 500 fałdolców. Moim zdaniem odpowiednia cena. Kapelmistrz. Bardzo fajne. Kapelmistrz. I mroczny znak. No, kostka to w 100% zaraziła. Tutaj wiecie, te znaki od kostki. Dobra, i to na tyle z dzisiejszego sklepu.
Daj suba, daj dzwona, dla Countera i moderatora. Potem lajki i komentarze, kiedy filmik się pokaże. Nie czekaj na Discorda, wbijaj, zostań aktywnym widzem, niech cię żaden filmik nie omija. Musisz każdy filmik widzieć.